W dzisiejszym programie, czy jesteśmy przygotowani do reakcji na zagrożenie terrorystyczne? Jak współdziałają nasze służby w sytuacji kryzysowej? Sprawdzianem tej współpracy było ćwiczenie Patrol piętnaście. Żołnierze dwudziestego trzeciego Śląskiego Pułku Artylerii z Bolesławca szykują się do misji K F O R w Kosowie. Muszą być przygotowani na każdego rodzaju sytuacje. W cyklu wojskowe A B C M jak Marynarka Wojenna.
Uwaga! Proszę natychmiast opuścić teren stacji.
Raz na trzy lata wojsko, straż pożarna, policja, lokalne władze i centra reagowania antykryzysowego przeprowadzają wspólne ćwiczenia na dużą skalę. Celem jest zgranie i sprawdzian całego systemu w sytuacji zagrożenia chemicznego. W tym roku w ćwiczenie pod kryptonimem Patrol piętnaście było zaangażowanych około trzech tysięcy osób.
W trakcie ćwiczenia Patrol piętnaście żołnierze Centralnego Ośrodka Analizy Skażeń będą realizowali dwa zasadnicze elementy. Zabezpieczają funkcjonowanie Centrum Dyspozycyjnego Krajowego Systemu Wykrywania Skażeń i Alarmowania oraz zabezpieczają i praktycznie realizują pobieranie prób chemicznych podczas ćwiczenia w metrze warszawskim.
Osoby uskarżają się na duszności. Jeżeli chodzi o siły i środki, specjalistyczna grupa ratownictwa chemicznego na miejscu. S G R Chem. Zadysponowano dodatkowo kontener dekontaminacyjny i w gotowości jest grupa C B R N.
Centrum Dyspozycyjne Krajowego Systemu Wykrywania Skażeń i Alarmowania to miejsce szczególne. Znajduje się w jednostce wojskowej, konkretnie w Centralnym Ośrodku Analizy Skażeń, ale pracują tutaj oprócz żołnierzy przedstawiciele instytucji cywilnych, przedstawiciele służb, które w swoim zakresie obowiązków mają reagowanie w przypadku wystąpienia zagrożeń związanych ze skażeniami. Także przychodzą tutaj przedstawiciele czy Inspekcji Sanitarnej, Państwowej Agencji Atomistyki, yy, Straży Pożarnej, Policji, których zadaniem głównym jest zamknięcie obiegu informacji o zagrożeniach pomiędzy tymi służbami, wypracowanie propozycji działań profilaktycznych, zaradczych oraz propozycji decyzyjnych.
Najtrudniejsze elementy ćwiczenia, które chcemy przećwiczyć praktycznie i zgrać, to jest uruchomienie Centrum Dyspozycyjnego Krajowego Systemu Wykrywania Skażeń i Alarmowania oraz w epizodach praktycznych zgranie służb.
Metro Stadion jest takim miejscem, gdzie w ramach prowadzonych masowych imprez z wykorzystaniem Stadionu Narodowego będzie przemieszczało się duża ilość ludzi. Dlatego też to metro wybraliśmy, tą stację wybraliśmy na taki epizod, aby przetrenować poszczególne służby ratownicze w realizacji zadań no, w przypadku wystąpienia takiego zdarzenia z użyciem niebezpiecznych substancji chemicznych czy też broni masowego rażenia.
Specyfika związków chemicznych, które tworzą broń chemiczną, no, polega przede wszystkim na tym, że są to substancje wysokotoksyczne, czyli bardzo groźne, w wielu sytuacjach bezwonne, różniące się zasadniczo od tego, co, co jest stosowane w przemyśle, typu chlor i amoniak, który za czym wykryjemy, możemy również poczuć jego obecność.
Dla strażaków jest to ćwiczenie obejmujące skażenie chemiczne, także pomoc osobom poszkodowanym w zdarzeniu mnogim, czyli w takim, w którym jest bardzo dużo osób poszkodowanych. Strażacy ćwiczą również budowanie zaplecza logistycznego, łączności, a także udzielanie pierwszej pomocy. Ważny czynnik, czyli współpraca z siłami zbrojnymi Rzeczypospolitej Polskiej w kontekście rozpoznawania skażeń i dekontaminacji. Mamy policję, wojsko, straż pożarną, pogotowie, także służby techniczne metra. To jest ważne, żeby cała ta układanka zagrała i żeby działania ratownicze przebiegały bardzo sprawnie.
Ćwiczenia Krajowego Systemu Wykrywania Skażeń i Alarmowania prowadzimy raz na trzy lata, natomiast co roku prowadzimy trening Krajowego Systemu Wykrywania Skażeń i Alarmowania. No, trening ma trochę mniejszy zakres, ale elementy są sprawdzane na podobnych zasadach. Ponadto wszystkie ćwiczenia, które są realizowane, czy treningi naszego wojskowego systemu, również są poszerzone o współpracę z układem pozamilitarnym.
Dowódca pierwszego plutonu. Realizować patrol po, po trasie marszu, jak wskazuje na mapie. Kierunek północy, około pięciu kilometrów. Dalej w miejscowości jak na mapie, w prawo trzy kilometry i wystawiamy checkpoint. Do działania, panowie, naprzód.
dwudziesty trzeci Śląski Pułk Artylerii szykuje się do udziału w polskim kontyngencie wojskowym w Kosowie. Mimo że wieloletnia wojna o niepodległość Kosowa zakończyła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, żołnierze z Bolesławca będą musieli umieć stawić czoła wielu niespodzianym sytuacjom.
Od kilku miesięcy komponenty polskiego kontyngentu wojskowego w Kosowie, którą przygotowuje dwudziesty trzeci Pułk Artylerii, realizują proces szkolenia. Przygotowując żołnierzy do tego wyjazdu, do, do ważnej realizacji zadań poza granicami kraju, nawiązaliśmy współpracę właśnie z prokuraturą wojskową, ze Strażą Graniczną, jak i z jednostkami Policji Państwowej, którzy no, pomagają nam w przygotowaniu się do realizacji tego zagadnienia. Dodatkowo jesteśmy cały czas w kontakcie z kontyngentem, który aktualnie realizuje zadania na teatrze.
Stój! A I D, A I D, A I D! Wykonać pięć dwadzieścia pięć! Meldować straty! Zero czysto!
Mamy rannego!
Jedynka, trójka, czwórka, meldować straty! Szkolenie nie jest niczym innym jak wyrabianiem nawyków, które pozwolą w przyszłości realizować prawidłowo procedury, którymi się posługujemy. Mamy rannego, stan stabilny. Przygotować się do ewakuacji medycznej, wspomóc ubezpieczenie rejonu siłami Q R F. Najważniejszym zagadnieniem jest przygotowanie żołnierza w ten sposób, aby ten próg jego stresu był jak najwyżej. Dzięki temu przyzwyczajony do zadań ciężkich, trudnych, w takich, których będzie realizował swoje zadania, będzie pełnił je zgodnie z przeznaczeniem.
Bylina siedemdziesiąt dwa, tu Marnik dziewięćdziesiąt sześć, Medevac, Medevac, Medevac. Linia pierwsza, trzydzieści trzy, Uniform Whiskey Sierra, czterdzieści, czterysta pięćdziesiąt.
Jedynka tu trzysta, przyjąłem. Prowadzić obserwację w sektorze. Aktualnie znajdujemy się w szkoleniu, na etapie szkoleniu plutonów. Widać, że wojsko jest już zgrane ze sobą, wiele rzeczy realizuje już na zasadzie nawyków i tak naprawdę nie można być niezadowolonym z ciężkiej pracy swoich żołnierzy, kiedy wykonują zadania dobrze i są dobrze oceniani przez wyższych przełożonych. Całość do pojazdów! Moje miejsce w czwartym. Strzelec do mnie.
W dzisiejszym dniu, w czasie realizacji zajęć z taktyki, skupiliśmy się na realizacji patrolu, czyli działania dowódcy plutonu od postawienia zadania swoim podwładnym poprzez przygotowanie ugrupowania marszowego i wykonanie marszu po wyznaczonej trasie zgodnie z zadaniem, które otrzymał ode mnie.
Trójka tu trzysta, na twoją komendę, naprzód.
Ewakuacja medyczna w drodze.
Skupiliśmy uwagę na tym, aby działać zgodnie z procedurami, zgodnie z przeznaczeniem i w razie zaistniałej sytuacji, taką jaką dzisiaj mieliśmy pokazaną, sytuacja wybuchu improwizowanego ładunku wybuchowego w czasie przemarszu patrolu, dowódca plutonu i jego żołnierze potrafi się odnaleźć w tej sytuacji, zadziałać zgodnie z procedurami oraz przekazać wymagane meldunki. Mieliśmy pokaz przeprowadzenia prostej procedury pięć dwadzieścia pięć, zabezpieczenia danego terenu, wezwania medawaku, przyjazdu tego medawaku, przekazania informacji między dowódcami, zabezpieczenia dodatkowego terenu i ewakuacji i to medycznej poszkodowanej osoby, którą był kierowca wozu dowodzenia, oraz ewakuacji uszkodzonego sprzętu z miejsca zdarzenia.
Q R F do pojazdu! Całość do pojazdów! Całość do pojazdów!
Bylina siedemdziesiąt dwa, tu Marnik dziewięćdziesiąt sześć, Q R F w drodze, odbiór.
Kluczową sprawą podczas przygotowania się do wykonywania zadań w ramach Polskiego Kontyngentu Wojskowego tutaj w, w Kosowie, w szkoleniu się, jest właśnie organizacja tak zwanego kampu, a więc bazy, z której główny komponent P K W, a więc kompania manewrowa, wykonywać będzie zadania taktyczne. I na potrzeby tutaj szkolenia na przykoszarowym ośrodku ćwiczeń taka baza, taki kamp został przygotowany. Wzorce czerpaliśmy z procedur operacyjnych, jak i z doświadczenia żołnierzy, którzy już tam na teatrze wykonywali zadania.
Wyjazd na misję wymaga od żołnierzy z Bolesławca niezwykłych umiejętności. Jedną z nich jest kontrola agresywnego tłumu.
Rozejdźcie się! To jest nielegalne zgromadzenie! Jesteśmy tutaj, by wam pomóc! Jesteśmy po to, żeby wam pomóc! Powtarzam, rozejdźcie się w pokoju! Jesteśmy po to, żeby wam pomóc! Dobra, wycofujemy się. Tył, tył! Tył. Stop. Pluton! Naprzód! Jesteśmy po okresie zgrywania drużyny. Przygotowujemy się w tym momencie do certyfikacji plutonów. Myślę, że ten pluton, w którym obecnie działam, jest już dobrze przygotowany do wykonywania yy, zadań postawionych w rejonie misji. W podwójną tyralierę! Podwójną tyralierę! Trzy, Trzymać linię!
Napisałem wniosek do dowódcy pułku o możliwość wyjazdu. Niewątpliwie jest to dla mnie duża szansa rozwoju osobowego, rozwoju kariery. Moim zdaniem jest to element nieodzowny służby każdego oficera. Za pojazdem zbiórka! Dowódcy, czy podczas zajęć ktoś doznał jakichś urazów? Czy zostało sprawdzone wyposażenie broni? Czyli żadnych przeszkód do zakończenia zajęć nie widzę. Udaję się na odprawę do dowódcy kompanii, czekać na dalsze komendy.
W cyklu Wojskowe A B C M jak Marynarka Wojenna. Polska ma czterysta czterdzieści kilometrów granicy morskiej. Wiele towarów, które trafia do naszych sklepów, transportowane jest drogą morską. Drogą morską trafiają też do nas surowce, a już wkrótce dzięki otwarciu gazoportu w Świnoujściu przypłyną do nas dostawy gazu ziemnego. Za bezpieczeństwo morskich granic, wybrzeża i transportu odpowiada szczególny rodzaj sił zbrojnych – Marynarka Wojenna. Chociaż polskie tradycje morskie sięgają piętnastego wieku, nasza współczesna marynarka wojenna narodziła się wraz z odzyskaniem niepodległości w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Powołał ją trzydziestego listopada swoim rozkazem naczelnik państwa Józef Piłsudski. W latach dwudziestych powstaje polski port wojenny w Gdyni. Lata trzydzieste to z kolei czas zakupów okrętów, które miały stawić czoło zewnętrznym zagrożeniom. Niestety siła niemieckiego ataku na Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku była zbyt wielka, by polska marynarka wojenna mogła powstrzymać ten najazd. Część jednostek przetrwała jednak wojnę, wchodząc w skład floty brytyjskiej lub dzięki internowaniu w portach Szwecji. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku okręty wróciły do kraju i stworzyły zalążek powojennej marynarki. Współcześnie marynarka wojenna podlega dowództwu generalnemu rodzajów sił zbrojnych. W sytuacji konfliktu lub misji zagranicznych dowodzenie przejmuje Centrum Operacji Morskich, wchodzące w skład Dowództwa Operacyjnego Rodzajów Sił Zbrojnych. Zbrojne ramię naszej marynarki wojennej to dwie duże struktury. Trzecia Flotylla Okrętów w Gdyni oraz ósma Flotylla Obrony Wybrzeża w Świnoujściu. Ich działania wspiera Brygada Lotnictwa Marynarki Wojennej w Gdyni, centra odpowiedzialne za komunikację oraz wyspecjalizowane centra szkoleniowe. Największy związek taktyczny Marynarki Wojennej to trzecia Flotylla Okrętów. To w jej skład wchodzą najlepiej uzbrojone polskie okręty wojenne, takie jak fregaty i okręty rakietowe oraz korweta zwalczania okrętów podwodnych. W składzie flotylli znajduje się również dywizjon okrętów podwodnych. Tworzy go pięć jednostek, cztery okręty typu Koben oraz O R P Orzeł.
Ważną rolę odgrywają też wyspecjalizowane jednostki wsparcia, zbiornikowiec, okręty ratownicze, rozpoznawcze oraz oczywiście szkolne. Jeśli do tego dodamy holowniki, kutry i motorówki, otrzymamy pełny wykaz jednostek pływających trzeciej flotylli okrętów. Na tym jednak nie koniec. Rolą trzeciej flotylli jest również obrona wybrzeża z lądu. I tu mamy też się czym pochwalić. W Siemirowicach stacjonuje jednostka dysponująca jedną z najbardziej niebezpiecznych i dalekosiężnych broni w polskich siłach zbrojnych. To morska jednostka rakietowa. Na jej wyposażeniu znajdują się dwie baterie startowe rakiet Naval Strike Missile. Te wyprodukowane w Norwegii rakiety przeznaczone są do niszczenia okrętów w odległości nawet do stu osiemdziesięciu kilometrów. Dodatkowo obronę wybrzeża w ramach trzeciej flotylli zapewniają batalion saperów i dywizjon przeciwlotniczy. Nie możemy również zapomnieć o zabezpieczeniu logistycznym, na które odpowiada Komenda Portu Wojennego w Gdyni. Port ten jest największą polską bazą morską. Jednostki flotylli stacjonują również na Półwyspie Helskim i w Ustce. Drugą co do wielkości i znaczenia militarnego strukturą polskiej marynarki wojennej jest ósma Flotylla Obrony Wybrzeża. Główne zadanie jej jednostek to obrona naszych obszarów morskich oraz wybrzeża, utrzymanie gotowości bojowej oraz zabezpieczenie inżynieryjne. Flotylla dysponuje znacznymi siłami okrętowymi. W jej skład wchodzi pięć okrętów transportowo-minowych, trzy niszczyciele min, siedemnaście trałowców oraz okręt dowodzenia obrony przeciwminowej O R P Ksawery Czernicki. Jeśli do tego dodamy pozostałe okręty i pomocnicze jednostki pływające, takie jak kutry, holowniki, motorówki i inne, daje nam to kilkadziesiąt jednostek wchodzących w skład tylko ósmej flotylli. Działania obydwu flotylli uzupełnia wsparcie z powietrza. To jedno z zadań Brygady Lotnictwa Marynarki Wojennej w Gdyni. Śmigłowce i samoloty brygady śledzą, rozpoznają i wskazują cele okrętom marynarki. Ale nie jest to ich jedyne zadanie. Śmigłowce takie jak S H dwa G dysponują również bronią, dzięki której mogą samodzielnie zwalczać okręty podwodne. Ważnym zadaniem jednostek latających marynarki wojennej są również działania ratownicze, transport oraz monitoring ekologiczny polskiej strefy ekonomicznej na Bałtyku. Marynarka wojenna to wyjątkowa struktura. Jej szkolnictwo słynie z wysokiego poziomu nauczania oraz doskonałego wyposażenia. Dodatkowo żołnierze marynarki mogą korzystać ze specjalnych centrów szkoleniowych. Ich służba jest ciężka i wymaga wielu poświęceń. Dzięki wieloletniej tradycji i wysiłkowi tysięcy zaangażowanych ludzi, nasze okręty z powodzeniem biorą udział w ćwiczeniach i akcjach międzynarodowych, również daleko poza granicami naszego kraju.